Cześć, siemanko, witam was w kolejnym odcinku Fantasy Champions League. A dzisiaj zrobimy sobie podsumowanko matchday 8, czyli ostatniej kolejki w fazie ligowej, która no, nie poszła po mojej myśli, bo zdobyłem 57 punktów. To patrząc teraz na miejsce w światowym rankingu w Polsce, Polska ponad dwa koła, światowy, no już mamy ponad 100 tysięcy, więc nie najlepiej. Oczywiście, to nie są złe wyniki, ja się z nich ogólnie cieszę. Wiadomo, żałuję tylko tej poprzedniej kolejki, natomiast te wyniki nie są dla mnie złe i na pewno są dobre do walki. Tym bardziej, że mamy nowy format, zobaczymy, jak w tym formacie będziemy punktować, jak będziemy robić transfery. Ale to o wszystkim przygotowaniach po prostu pogadamy sobie następnym razem. Dzisiaj zrobimy sobie na spokojne, raczej szybsze, bo to była ostatnia kolejka, podsumowanko. Więc tak, bramkarz. No jak widzicie, Ortega nie grał. Błędny kupno Ortegi i w ogóle błędne kupno w City. Jeszcze jak chyba na początku City coś tam grywało, potem no jak City zaczęło się psuć, no to te rotacje między Ortegą, Edersonem, tak naprawdę nie wiem, kto kiedy zagra, nie wiem, kto kiedy jest chory, kiedy jest decyzja Pepa, kontuzja. Wielki miszmasz między tymi bramkarzami i mega nie wypał. Mike Maignan, no Dynamo Zagrzeb, no powiedzmy sobie szczerze, no jeden punkt to bym się nie spodziewał. Jeszcze przegrana, kiedy widziałem wyjściowy skład Milanu był dość mocny, to tutaj na jeden punkt mega słaby, tym bardziej, że miałem podwojoną obronę i Theo Hernandez też dał bardzo mało punktów, bo dał o jeden więcej, ale dwa. Mega, mega mało. Spodziewałem się od nich na pewno, nie będę ukrywał, spodziewałem się czystego konta, może jakiś wynik 0-1 się spodziewałem dla nich. I tyle, i dwa czyste konta i dziękuję, nie liczyłem na nic więcej. Okazuje się, że w sumie we dwójkę zdobywają mi tylko i wyłącznie 3 punkty. No jak widzicie, zmian oczywiście robiłem, więc o ławce nie mam co powiedzieć. Ławka wybrana dobrze akurat tutaj, bo tu mamy dwóch obrońców, których wybrałem akurat dobrze. Emre Can, mimo straconego konta, 4 punkty, więc fajnie. Jak Emre Can będzie grał, albo grałby po prostu częściej, może tak powiem, bo to w czasie przeszłym, jak widzimy, nie grywał w tych meczach, po prostu po małą ilość minut. Wydaje mi się, że to by był dobry pik i by fajnie, lepiej o wiele punktował Emre Can. A tak wychodzi jak wychodzi, że te jak grał pełne minut, pełna ilość minut, tak widzimy, że nawet nie dając goli czy asysty, tracąc czyste konto, potrafi zdobyć na przykład te 4 punkty, więc takie fajne minimum. Szkoda, że tak rzadko grywał. U niego największy minus. No i Grimaldo, jedyny zawodnik, który uchronił mój honor, jeśli chodzi o defensywę. 9 punktów, asysta.
Grimaldo znakomitym pikiem, jeśli chodzi o obronie. 12, 6, 4, 1, ok. Ale 18, 7, 3, 9. Świetny pik, jeśli chodzi o obrońcę. Tym bardziej, że cena jest 5,8. Podejrzewam, że mocno podrożał. Bo tak naprawdę kosztowało, podejrzewam, że z 5,5, 5,0, nie pamiętam. No ale mega dobry pik. Moim zdaniem. Pewnie z Frimpongiem. Jeśli chodzi o pomoc, no mój najgorszy Gittens kompletnie nic nie dał. Były 3 gole, on nic nie dał. Szkoda. Po prostu szkoda, nie ma co tu więcej mówić. O, mój nowy zawodnik z Young Boysów. Dlaczego go wybrałem? Teraz możemy przejść do transferów. Jak widzicie, zmieniłem. A nie, to są wszystkie transfery. Tak mówię, Barcole. Martinelliego i Gyökeresa. Dlatego, że Gyökeres w ogóle nie grał. Martinelli już do końca nie pamiętam, ale Martinelli prawdopodobnie też nie grał. Zaraz sobie to upewnię sobie. No ale wiem, że Gyökeresa nie, bo nie grał. To byłem pewny. I dzięki temu mogłem wziąć sobie właśnie Harry'ego Kane'a. A co do Arsenalu? Tak jest, tak jak mówię, po prostu nie grał Martinelli i dlatego też go wymieniłem, więc wymieniłem dwóch niegrających zawodników. Nie byłem tego pewny, więc wolałem sobie przypomnieć. I wiedziałem, że to jest stricte transfer na jedną kolejkę i chciałem zaryzykować. Mówię, Young Boys, może jakiś honorowy punkt, żeby chciał powalczyć. I wziąłem po prostu zawodnika, który jakiś tam miał szansę na punkty za mega niską cenę. No, okazało się, że niestety Young Boysi kompletny, no, zniszczeni zostali w tej Lidze Mistrzów. Aż wstyd nie powiem, bo się dostali, ale patrzę na wszystkich inne drużyny, to masakrycznie tam słabo zagrali. Na szczęście był taki ktoś jak Rafinha. No, Rafinha, dobry zakup, 2 asysty, 8 punktów. Wymiana z Yamala na Rafinę. Jedyny minus był taki, że po prostu zrobiłem to za późno. Żeby nie było, Yamal pewnie też swoje punkty daje, ale Rafinha chyba lepiej wyszedł. Ale na szczęście miałem też takiego kogoś jak Wirtza. No Wirtz mega punktuje, 18, nie wiem czy go od początku nie miałem, 7, 11, 2, ale potem oddał z te 2 19. No i tutaj teraz był 3 punkty, był 1, no i tutaj 13, więc ogólnie Wirtz bardzo często ratował moje kolejki i ogólnie podwojenie Leverkusen mega się opłacało. Wiadomo, można było myśleć, no to już nie będzie ten sam Leverkusen, pewnie nie jest taki identyczny jak w poprzednim sezonie, natomiast nawet jak jest trochę słabszy, czy troszeczkę inny, to jakieś mniejsze procenty to nie jest jakieś nie wiadomo co.
No i jeżeli chodzi o napastników, no to Haaland niestety tu nic nie dał. City 3. Mógłbym się powiedzieć tu długo Manchester City, w sensie nie ich bronić, tylko sam do siebie, czemu im tak często ufam i wydaje mi się, że większość z nas na początku miała taką myśl, ale ta myśl u mnie została na bardzo długo, mianowicie kiedy zaczął się ten kryzys, każdy sobie mówił, nie dobra, City to musi, to znam tą drużynę, oni to ogarną. Pojawia się kolejny mecz, kolejny, mówić, nie, nie, to już jest koniec, znam Erlinga Haalanda, on bije rekordy, znamy City, to oni zaczną wygrywać, zaczną wygrywać. Nawet jak wygrali jakiś jeden mecz, wszyscy, maszyna ruszyła, znowu widzimy to City. I tak każdy mecz sobie tłumaczyliśmy. Zazwyczaj wiem, że wy szybciej sobie to, <laughs> znaczy szybciej skapliście się, że to tłumaczenie ma sensu, a ja sobie to potrafiłem tłumaczyć i tłumaczyć i tłumaczyć i do dzisiaj nie jestem w stanie do końca sobie tego wytłumaczyć, że City dzisiaj nie jest tym City, jakie znamy. Czy to przez problemy z Pepem, czy całej drużyny. No ja uważam, że mega, mega ciężko by było tak, żeby cała drużyna nagle zaczęła słabo grać. Kurde, możemy mówić, że tak jest, ale z drugiej strony, jak możemy zrobić, że 11 podstawowych plus załóżmy tam Pep wymienia 5-6 piłkarzy łapie beznadziejną formę. Po prostu to musiałoby się jakieś gwiazdy na niebie ułożyć, żeby każdy z tych zawodników był słaby. Oczywiście możemy pójść w psychologiczny punkt myślenia i powiedzieć, że niektórzy mieli dobrą formę, dobrą dyspozycję, ale przez mental i drużyny obok, przez plotki i to wszystko, może ta sprawa sądowa, może zawodnicy wiedzą coś więcej, ten mental upadł. To jestem się bardziej w stanie zrozumieć, ale ten mental nie może upaść przez 12 spotkań. Nawet jeżeli ten mental jest spadnięty, to profesjonalny piłkarz, tak jak, nie wiem, Silva, ktokolwiek, Haaland, oni ten mental nie są tak podejrzewam, że to nie jest zepsuty tak mental, że nagle przestali już całkowicie grać. Z drugiej strony, jak patrzę na zachowanie Pepa, śledzę City no od parunastu lat już, tak naprawdę. Ogólnie dłużej, ale tak, że oglądam praktycznie wszystkie mecze albo ten, no to od parunastu lat, więc nie będę tutaj oszukiwał, że znam City, co robili 20 lat temu, co trener i tak dalej, bez przesady. Ale odkąd znam Pepa i z pamięcią, co pamiętam Pepa, był dziwny, wiadomo, nie będę oszukiwał, że Pep zawsze był normalny. Natomiast Pep to, co ostatnio robi, jak dla mnie ma on sam swoje problemy. Czy to jego sprawy prywatne z żoną, czy to, że ma kryzys sobie, nie potrafi z tym dać rady. Nie wiem, nie mi osądzać. Przepraszam, źle się wyraziłem. Nie mi oceniać.
Czy to wina Pepa, czy to zawodników, natomiast wiem jedno. Podejrzewam, że to jest wina wspólna, ale uważam, że Pep dużą gra tutaj rolę. Czy jestem za zwolnieniem Pepa? Oczywiście, że nie. No, dzięki Pepowi mamy tych zawodników, jakich mamy. Czy bym chciał, żeby Pep... Powiem tak, jakby Pepa zwolnili, bym nie płakał. Jak Pep zostanie, też na pewno nie będę płakał, bo Pep Guardiola na pewno bardzo dużo robi. Czy Pep Guardiola potrzebuje przerwy? Nie dla City? Może. Może to by było najlepsza opcja, żeby przerwę. Ale oczywiście, tak mówię, to są tylko i wyłącznie moje domysły. I podając głupie przykłady, nie pamiętam, który to był mecz, ale do Ortegi chyba przegrali ten mecz, zremisowali. To był mecz z Feyenoordem, czy to w Premier League, gdzie Pep Guardiola niby krzyczy na Ortegę, ale zarazem go przytula, krzyczy, przytula, jest na niego wściekły. To mówię tak, kurde, Pep dzisiaj się tak zachowuje, zazwyczaj się tak nie zachował. Oglądając mecz z klubem Bruges właśnie, z klubem Bruges, co Pep Guardiola robił? Przecież, no, po pierwszej przerwie, okej, tego nie widziałem dokładnie, bo oglądałem Multiligę i City. Komentatorzy mówili, że znowu się trochę podrapał ze złości. Może tak było, może nie. Natomiast widziałem, co było po trafieniu goli. Pep dosłownie rozwalał rzeczy na ławce rezerwowych. Znaczy nie rozwalił, że podszedł specjalnie, może, znaczy inaczej, specjalnie rozwalił, bo podszedł, kopnął tam chyba skrzynkę z wodą, cokolwiek, zaczął tam kopać rzeczy. Też mi mówić, w końcu puścił mu nerwy, że przychodzi dalej w Lidze Mistrzów i tak dalej. Może tak było. Natomiast ja uważam, z tych co obserwacji, to z tego co sięgam pamięcią, Pep Guardiola normalnie by się tak nie zachowywał. Czy by rzucił butelką, kopnął raz? Może. Może tak by było. Ale te emocje u niego przychodzą jeszcze w tą inną, mocniejszą stronę. Przez to uważam, że jak mówię, nie chcę hejtować Pepa w żadnym względzie, że to jest zły trener, że sobie nie daje rady, bo jest kryzys, że potrzebuje kolejnych milionów. Nie, ja uważam, że trenerem jest znakomitym. To jest trochę może inny trener niż ludzie oczekują, że o, Pep Guardiola to jest trener. Znaczy, oczekują, że inni trenerzy mówią tak, o, on z Evertonem zrobi giganta, albo ten z tą słabszą drużyną potrafi zbudować i stworzyć mega drużynę. Tak jak mówiło się o United i Fergusonie, którzy mówili, on zbudował drużynę znikąd i stała się potęgą, Pep by tak nie umiał. Nie wiem. Może tak, może nie, ale powiedzmy sobie jasno, na przykład co z tego? Może tak jest. Może by było tak, że Pep nie dałby rady zbudować tej drużyny potęgi. Nie wiem. Natomiast dla mnie Pep zawsze był w innym charakterze trenera. Natomiast dla mnie to był trener nowoczesnego futbolu.
Skąd znamy 7 sekund po odbiorze piłki, skąd znamy tiki-takę, skąd znamy grę bez takiego typowego napastnika, skąd znamy grę, gdzie skrzydłowy schodzi do środka, znaczy, przepraszam, boczny obrońca. Nie wiem, czy to wszystko wymyślił Pep od początku, natomiast na pewno on to wprowadził w świat. I ja uważam, że Pep Guardiola jest właśnie trenerem, który wręcz potrzebuje najlepszych zawodników, żeby tworzyć nową wizję futbolu. W tym momencie nowa wizja futbolu, że tak powiem, wychodzi od Iraoli, czyli z Bournemouth. Natomiast Pep Guardiola stworzył już tyle, że uważam właśnie, że powiedzenie, że on jest słabym trenerem, bo nie potrafi zbudować ze słabej drużyny mocną, może tak być. Natomiast jeżeli potrafi z mocnej drużyny tworzyć genialne nowe taktyki, to uważam, że jest i tak geniuszem w piłce nożnej, jeśli chodzi o trenera. I jeżeli otworzymy sobie na przykład taki, jeśli gracie, czy to nie wiem, Football Managera, FIFA, czy inną grę, jeśli otworzymy sobie taki prostokącik, kwadracik ze statystykami i na przykład, nie wiem, Ferguson załóżmy, że miałby wszystko uśrednione, że jest dobrym taktykiem, że potrafi właśnie tworzyć ze słabych zawodników dobrych. Na przykład tak Pep Guardiola mógłby mieć na przykład ten wskaźnik trochę mniejszy, ale mega wystrzelony w górę wskaźnik taktyki i nowych strategii, więc ja tak to widzę. Trochę się rozgadałem, przepraszam, ale wydaje mi się, że takie odcinki też czasami się przydadzą. Przynajmniej znacie moje zdanie trochę więcej. Jest szansa, że powtórzę się trochę w Fantasy Premier League, bo wiem, że część ogląda tutaj Ligi Mistrzów, a druga część ogląda Fantasy Premier League. Podejrzewam, że niektórzy oglądają to i to, ale to jest mniejszość z tego, co widuję po moim kanale. Przepraszam trochę, że tak się rozgadałem. O co chodzi? No Haaland, zaufałem po raz kolejny Haalandowi, City. City wygrało, ale Haalandowi warto ufać nie było. Przechodząc dalej, Mbappé, asysta. No szkoda, nie po to go kupiłem. Okej, to nie jest zły wynik, bo to jest 5 punktów, to jest coś, co mówisz, to nie jest źle, to nie jest dobrze, to jest w miarę okej. I tak do tego podchodzę. Gorzej jestem smutny przy Harry Kane'ie, bo kupiłem Harry'ego Kane'a specjalnie, stricte pod tą kolejkę. Nie interesują mnie inne, nie wiem, z kim mógłby grać i tak dalej, interesowała mnie ta kolejka. Kupiłem Kane'a pod tą kolejkę. No i okazało się, że dał tylko jednego gola i to chyba dopiero w drugiej połowie. Nie będę oszukiwał. To jest dla mnie, zły nie jestem, natomiast to jest dla mnie poniżej oczekiwań. Oczekiwałem od niego przynajmniej dwucyfrówki, przynajmniej dwóch goli, przynajmniej gola i asysty. To jest minimum, czego oczekiwałem tak naprawdę, bo po to go kupiłem, po to grali u siebie w domu przeciwko Bratysławie na wyjeździe, więc no liczyłem tutaj na pełną pulę punktów tak naprawdę i Od początku i szczerze spodziewałem się z 5-0 dla Bayernu Monachium, tym bardziej jak widziałem skład. Mówię, skład wychodził mocny, klikam Harry'ego Kane'a, będą gole. No jak okazało się tylko niestety jeden gol i tutaj przez to wszystko 57 punktów. Nawet wam powiem więcej, szybka ciekawostka. Jak dałem Haalanda na C, trochę żałowałem, czy nie dać Kane'a na C, jak już te mecze się zaczęły. Oczywiście mógł powiedzieć, i tak bym zdobył więcej punktów. Na szczęście tych punktów było minimalnie więcej. Tak to widzę. Jeżeli chodzi, przejdźmy sobie jeszcze do naszej ligi. Większość miejsc się nie zmieniło. Zacznijmy sobie teraz od dołu, od mojego miejsca. Pamiętajcie, że jak chcecie na YouTubie się pojawić częściej, to przyznam, jak dacie radę, przywitać się typu hej, tutaj nie wiem, na przykład Byk albo Fall Down i pozdrawia ta drużyna cokolwiek. Napiszcie tak przynajmniej 2-3 razy i opiszcie swój komentarz. Przepraszam, mam nadzieję, że tutaj nie wypchnąłem cię do tablicy, bo kompletnie nie musisz pisać. Ale że czasami komentarze się pojawiają. Jak ktoś napisał jeden komentarz gdzieś na samym początku i nie przedstawił się, albo tylko raz się przedstawił, jestem w stanie nie zapamiętać wszystkich, bo mam tutaj was drużynę, drużynę Fantasy Premier League i oczywiście jeszcze swoją inną prywatną, tu tamto. Jak ktoś w FPL-u mi się tam przywitał 3 razy, to pamiętam tak niektórych, w większości tak naprawdę, jak nie wszystkich. A jak ktoś raz napisał, to różnie bywało. Dobrze, przejdźmy sobie. Ja zdobyłem miejsce 9. No jak widać, czy uciekłem? Miejsce 10 troszeczkę, ale od miejsca 8 wszyscy poszli mi w górę. No i z tych, co jakokolwiek kojarzę i co zmienili drużyny. FC Daro, Kane na kapitanie. No, Byk, tutaj właśnie czwarte miejsce. O, Griezmann ładnie. Wirtz na kapitanie, więc bardzo ładnie. Frimpong, Courtois jest. Kane. Haalandzik tutaj też jest. A top trójkę wyglądam tak. Czubek, miejsce trzecie. Znaczy, czek, przepraszam. Chciałem powiedzieć, a potem mówię tak. Olsen na kapitanie, czy to zły wybór? Tam zastanawiam się nad Kane'em, ale mówię, zaryzykuję sobie z Haalandem, więc Olise na kapitanie. Dla mnie całkowicie zrozumiała decyzja i nie dziwi mnie, że nie wybrałeś Barcoli, Wirtza czy Rafini. Dla mnie bardzo dobry wybór, niestety się nie opłacił. Na szczęście Grimaldo, Frimpong, trójka, którą wymieniłem, nadrobili spokojnie punkty, więc tak się gratulacje, szkoda tego kapitana, bo już nadrobiłeś do top 2 i top 1, a dobry kapitan by naprawdę fajnie nadrobił. Top 2 Piterek, Rafinha na C, niezły, niedobry, w sensie taki jest ok, nie można narzekać. Tutaj Wirtz, podobnie, Grimaldo, Frimpong, świetna obrona Bayernu Leverkusen tak naprawdę tutaj.
Kurde, i tu tak naprawdę i to tyle, ta prawa strona coś zapunktowała. No, Mbappé asysta, Alvarez chyba też asysta, tak? Tak jest, ale minutę za mało zagrania, więc tutaj szkoda tą minutę. No i pierwsze miejsce niezmiennie Łukasza. I mamy Nacego Harry'ego Kane'a. Tak jak mówię, dla mnie świetny wybór. Też na początku żałowałem, że go nie wybrałem. Wilc dał punkty, Rafinha, Grimaldo, Grimaldo, Frimpong, Grimaldo, Frimpong. Kto ich nie miał, tak naprawdę fantasy dużo tracił. Mega, mega dobra dwójka bocznych obrońców do gry i pewnie coraz gorsza będzie, bo będą trudniejsze mecze, ale w fazie ligowej must have chyba jeden z nich to must have był po prostu. 66 punktów, więc czy można powiedzieć, że ktoś kogoś gonił? Troszeczkę. Natomiast dużego znaczenia to nie było. Cała trójka. Inaczej, top 2 Piterek miał najlepszego kapitana, natomiast cała trójka nie wybrała kapitana z dwucyfrówką, więc żaden z, moim zdaniem, tych osób nie może powiedzieć uciekłem, fajnie albo coś takiego. No i dzisiaj tak, trochę się rozgadałem o City, ale chciałem, żebyście poznali trochę mojego zdania. Żeby to nie było tylko czyste odcinki, słucham i tak dalej. Czasami możemy się w jakimś stopniu tam poznawać. Nie musimy komentować, nie musimy ten. Ktoś wyrazi swoje zdanie, ktoś będzie chciał słuchać, ktoś nie. A co? A za dziś wielkie dziękuję i do zobaczenia do następnego już tak naprawdę niedługo odcinka z Ligi Mistrzów. Bye.